No, do, <clears throat> no dobry wieczór Państwu, witam. Muzykę wyłączymy sobie, wyciszymy, proszę Państwa. I dzisiaj po jakiejś tam przerwie, <laughs> bo tutaj platforma, na której jesteśmy, troszeczkę moje streamy przycięła i streamów nie robiłem w związku z powyższym. Ale dzisiaj widzę, że działa. Troszeczkę Państwa się pojawiło na poprzednich wejściach na żywo, no więc stwierdziłem, że jeszcze zrobię takie mm, takiego streama mniej archiwalnego, a bardziej interaktywnego tu i teraz, czyli live'a, takiego live'a prawdziwego, a nie archiwalnego. Proszę Państwa, byłem jeszcze sobie kawkę zrobić, o tak, kawkę, a już dziesiąta, prawie dziesiąta wieczorem, ale proszę Państwa, już z dwa tygodnie temu zaprezentowałem przykład starej literatury fachowej z dziedziny kolejnictwa. Ja już nie pamiętam, co to była za książka. No, mój błąd, ale to jest w każdym razie w live'ach zapisane. W każdym razie była to pozycja dotycząca um, budowy, organizacji stacji kolejowych, infrastruktury kolejowej. Dzisiaj natomiast sobie zobaczymy bardzo ciekawą pozycję z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku pod tytułem Parowóz, jego budowa i utrzyma-, utrzymanie autorstwa Wacława Fabianiego. Na żywo sobie troszkę przejrzymy tę książkę, może coś ciekawego tam znajdziemy. Link do tej książki będzie w opisie live'a, który będzie w dziale po prostu transmisji na żywo zarchiwizowany i tam można sobie kliknąć. Książka ta znajduje się w zbiorach Biblioteki Cyfrowej Polona. Polona kropka p l. No tu mogę wskazać tak na szybko odnośnik. O, proszę Państwa, gdzie ten odnośnik? No, tutaj. A właściwie to tutaj już powinienem wyłączyć to, ten napis. Gdzież to ten napis zniknie nam? O, proszę bardzo. Polona i tutaj <laughs> link możecie sobie przepisać. A oczywiście nie przepisujcie, będzie w opisie, szanowni Państwo. I już za chwilę sobie zaczniemy. E, tutaj taką transmisyjkę literacką, ale z dziedziny literatury fachowej. No więc, proszę Państwa, co to jest parowóz?
Co to jest parowóz, proszę Państwa? Yy, czytamy w, na początku w tej książce o ogólnym, ogólnym zarysie kolejnictwa, parowozów, no, budowy, kolei, budowy lokomotyw i tak dalej, no, budowy parowozów, nie lokomotyw. Yy, I później są jeszcze, jest rozdział, w którym czytamy o parze wodnej, o zagadnieniach fizycznych dotyczących ciśnienia, no i też o węglu. O węglu. To jest strasznie, strasznie taka dziedzina, powiedziałbym, szeroka, tak? I obejmująca swym zakresem różne inne zagadnienia, tak? Z dziedziny fizyki, chemii i tak dalej, metalurgii, techniki, technologii, różnych materiałów i tak dalej. Proszę Państwa, parowóz jest to pędzony silnikami parowymi wóz do prowadzenia pociągów po torze kolejowym. Wóz, widzicie, główne jego części składowe i ich przeznaczenia są kocioł do wytwarzania pary wodnej, silniki, co najmniej dwa, do obracania siłą ciśnienia pary wodnej napędnego zestawu kołowego wozu. I mamy jeszcze wóz z tendrem. Tender, ściśle mówiąc, nie stanowi części składowej parowozu, ale jest dlań niezbędny do zestawia-, zestawienia w zespół i wożenia kotła i silników, wożenia zapasu paliwa, wody i materiałów oraz do łączenia ze składem prowadzonego pociągu lub w ogóle z innymi jednostkami taboru. Stacje zwrotne wielu pociągów podmiejskich nie posiadają obrotnicy ani trójkąta, więc zwykły parowóz pociągowy musiałby biegnąć w jedną stronę tendrem naprzód, to jest z szybkością ograniczoną według przepisów ruchu, gdy w pociągach tych właśnie zależy na dużej szybkości, zwłaszcza w porach doby, kiedy ich kursuje najwięcej. Yy, zjeżdżanie się pracowników do zajęć i rozjeżdżanie się, no do pracy po prostu. Yy, dla wyjścia z trudności ruch podmiejski obsługuje się parowozami mogącymi biegnąć z jednakową szybkością przodem i tyłem, a to kosztem skasowania oddzielnego tendra i urządzenia do yy, i urządzenia na parowozie pomieszczenia na wystarczający dla ruchu omawianego mały zapas wody i paliwa. Są to parowozy beztendrowe, zwane także tendrzakami lub parowozami kusymi. A tak, takie specyficzne. Przód na parowozie liczy się w stronę komina, tył w stronę tendra. <laughs> Tak właśnie opisuje nam autor takie podstawowe zagadnienia. I co dalej mamy? Kocioł. Ogólny układ kotła, widoczny z rysunku piątego, tam później będzie, jego przekroju podłużnego, przedstawia następujące główne części składowe, idąc od tyłu ku przodowi. Stojak, zawierający w sobie skrzynię ogniową, inaczej palenisko. Walczak z płomieniówkami, inaczej rurami płomiennymi, płomiennice, płomiennicami, inaczej rurami żarowymi i z zbieralnikiem. Dymnica z kominem. Połączenie kotła z silnikami dla doprowadzenia do nich pary stanowi przewód parowy. Jednym z ogniw jego we wszystkich parowozach nowoczesnych jest przegrzewacz. Wytwarzanie pary wodnej przez kocioł rozpada się na następujące poszczególne działania. Spalanie paliwa dla wywiązania ciepła w spalinach, przeprowadzanie yy, wywiązywanego ciepła do wody dla zamiany jej w parę nasyconą, przeprowadzenie wywiązywanego ciepła do pary nasyconej dla zamiany jej w przegrzaną. To jest kluczowa sprawa. Przeprowadzanie wywiązywanego ciepła do pary nasyconej dla zamiany jej w przegrzaną. Do każdego z tych działań znajdują się w kotle odpowiednie urządzenia. No, widzicie? Wszystko będziemy wiedzieli. Spalanie paliwa i urządzenia do niego. Ruszt. Składa się zwykle z wielu równoległych, ułożonych wzdłuż paleniska żeliwnych rusztowin, to jest wąskich płytek. Tworzą one na długości paleniska kilka poprzecznych przez szerokość paleniska szeregów, wspartych na poprzecznych beleczkach. Końce i środki rusztowin są pogrubione, stykając się nimi rusztowiny pozostawiają między sobą szczeliny do odpływu powietrza. Grubość rusztowin waha się od dwudziestu pięciu do czterdziestu do pięćdziesięciu milimetrów, szerokość szczelin od ośmiu do dziesięciu milimetrów. Dla pospółek od dziesięciu milimetrów do dwunastu dla grubszych sortymentów, taka sama od ośmiu do dwunastu milimetrów jest grubość haka do yy, przeczyszczania szczelin. Szczelin. Zużycie rusztowin polega na przepalaniu się i często wichrowaniu się.
Dla szybszego <clears throat> usuwania popiołu i żużla, zwłaszcza nie przechodzącego przez szczeliny, stosowane bywają zwykle na środkowej części rusztu rusztowiny nie, nie, nie niechome? <laughs> Dziwnie, a dające się odchylać o mniejszy lub większy kąt w koło osi poprzecznej wywrotki, przekładnią z budki lub rusztownikiem. Pod rusztem, szczelnie przylegając do dolnego wieńca stojaka, zawieszony jest popielnik z blachy żelaznej mający dwojakie przeznaczenie: zbieranie spadającego popiołu i cząstek żaru, aby nie spowodowały pożaru, oraz dawanie i regulowanie dopływu powietrza dolnego do spalania. Dopływ ten osiąga się przez szersze lub węższe otworzenie popielnikowej klapy przedniej w stronę komina lub tylnej w stronę tendra. Przy prowadzeniu pociągu należy na czas jazdy z parą zasadniczo otwierać dla łykania napotykanego powietrza tylko klapę czołową w kierunku jazdy, to jest przednią przy normalnej jeździe kominem naprzód, tylną przy jeździe tendrem naprzód. Z zamknięciem dopływu pary należy zamykać i klapę. Druga klapa przeciwna kierunkowi jazdy powinna być wówczas stale zamknięta dla niedopuszczenia wypadania na zewnątrz zawartości popielnika, co grozi wznieceniem pożaru. Na służbie manewrowej z ciągłą zmianą kierunku jazdy można trzymać obie klapy lekko uchylone. Przeciwko możliwości pożaru założone są pod obiema klapami sita, inaczej siatki, odchylane przy opróżnianiu popielnika z jego zawartości oraz powinien być często uży, użytkowany zakrapiacz popielnika wodą. Ten ostatni zabieg jest pożyteczny również ze względu na przepalanie się popielnika, do czego nie można dopuszczać. Dziury w popielniku groziłyby zapruszeniem ognia i psułyby regulowanie dopływu powietrza. Do wywołania niezbędnego sztucznego ciągu w kotle parowozowym stosuje się rozrzedzanie spalin w dymnicy, to jest nadawanie im ciśnienia mniejszego niż zewnętrzne, atmosferyczne, otrzymywane dwojako. <clears throat> Przy jeździe z parą Stale i samoczynnie za pomocą wydmuchów pary odlotowej z cylindrów silników przez dyszę, inaczej wylot, to jest ustawione w dymnicy wspólne, zwężające się stożkowo ujście rur odlotowych i dymnicę do komina. Przy jeździe bez pary i na postoju, jeśli ciąg jest potrzebny, doraźnie od ręki za pomocą otworzenia wypływu pary kotłowej przez dmuchawkę, to jest ustawioną w dymnicy rurkę, zwiniętą w kółko poziomo, poziome z szeregiem drobnych otworków na górnym obwodzie i dymnicę do komina. W obydwu przypadkach para jest kierowana przez przekrój zwężony, gdyż dysza ma kształt zwężającego się stożka, a w dmuchawce suma światła drobnych otworków jest mniejsza niż światło rurki doprowadzającej do niej parę z kotła, nadaje to parze zwiększoną szybkość. Pomimo pewnego zmniejszenia się przy tym ciśnienia, zawsze pozostaje ono wystarczające, to jest większe niż to, które musi być przezwyciężone, czyli większe niż ciśnienie atmosferyczne nad kominem. Z tą zwiększoną szybkością słup pary wytryska z dyszy lub dmuchawki, rozszerza się stożkowo i przebiegając odległość do komina energicznie wypędza przed sobą oraz porywa ze sobą spaliny przez komin na zewnątrz. Sprzyja temu lekko rozszerzający się stożkowy kształt komina, który aczkolwiek daje pewien spadek szybkości, ale za to daje pewien wzrost ciśnienia. Powstaje stąd w dymnicy obszar rozrzedzenia, do którego wpada pędzony od popielnika pełnym ciśnieniem atmosferycznym strumień spalin z płomieniówek i płomienic oraz spaleniska. Na jego miejscu rzuca się przez popielnik powietrze z zewnątrz. W ten sposób raz W ten sposób rozrzedzone, rozrzedzenie spalin podtrzymywane w przednim końcu kotła powoduje na całej jego długości ciąg, to jest przyspieszony przepływ spalin, a w wyniku przyspieszony i obfity dopływ powietrza do spalania w tylnym końcu kotła. I tutaj mamy przypis, proszę Państwa, jeszcze przypis mamy. Podobieństwo nazw rur parowych, zwłaszcza w mowie wlotowa, wylotowa, dolotowa, odlotowa, przylotowa, przelotowa w parowozach sprzężonych powodowało niejednokrotnie omyłki. Najdogodniejsze pod tym względem są nazwy wlotowa, odlotowa, przelotowa. Tak, proszę Państwa, wszystko już wiemy. To ja sobie teraz łyknę kawki, proszę Państwa, malutka przerwa. Trzy sekundy. To ja sobie kawki łyknę. Parowóz musi łykać powietrze, człowiek też. I wodę, człowiek też. No i kawę jeszcze.
Tak. No i Państwo, jak Wam się, jak Wam się podoba lektura? Proszę Państwa, jeszcze kawałeczek lektury. Już wracamy, wracamy do tematu. I jeszcze fragmencik tutaj sobie dokończymy. Bardzo ciekawa lektura. I tak, do należytego rozrzedzania spalin w dymnicy niezbędne jest, aby przekrój stożkowatego ym, słupa pary u wejścia do komina lub nieco wyżej w jego wnętrzu był równy światłu komina w tymże miejscu. Przekrój mniejszy pozostawiałby niewypełnioną parą jakąś część komina, przez którą ciśnienie atmosferyczne zewnętrzne wpędzałoby z góry powietrze do komina i dymnicy, zmniejszając rozrzedzenie. Przekrój większy powodowałby odbijanie się pary o dolny brzeg komina i cofanie się jej do dymnicy, również zmniejszając rozrzedzenie. Podobne byłyby skutki zboczenia lub skrzywienia słupa pary w stosunku do kierunku osi komina. Dymnica była zupełnie szczelna, to jest, ym, to jest yy, niedostępna dla wciskania się powietrza z zewnątrz i znajdujące się w niej rury parowe również szczelne, to jest zupełnie nie przepuszczające ze swego wnętrza pary, gdyż jedno i drugie zmniejszałoby rozrzedzenie. Jednocześnie dymnica powinna być jak najobszerniejsza dla ułatwienia napływu do niej spalin z kotła. Z powyższego wynikają wskazówki następujące. Oś dyszy lub oś kółka dmuchawki oraz oś, ko oś komina, oś komina muszą <laughs> tworzyć jeden ten sam pion. Przy obecnych wielkich pojemnościach dymnic dysza zbudowana wysoko może dawać ciąg głównie z górnych płomieniówek, a niedostateczny z dolnych. Z, e, zbudowana nisko odwrotnie. Dlatego dysza powinna znajdować się na wysokości właściwej. I wtedy dopiero można wyznaczyć właściwe dla niej światło, takie aby na odległości od dyszy do komina stożkowy słup pary rozszerzył swój przekrój akurat do wielkości światła komina. Dmuchawkę zwykle osadza się na dyszy. No, tu mamy właśnie schematy. Proszę Państwa, mamy takie schematy. Schemat układu dyszy dymnicznej Adamsa i schemat układu dyszy dymnicznej niskiej z nadstawkami.
Dmuchawka względna się na dyszy to było dla wyrównania ciągów w płomieniówkach górnych i dolnych budowane bywają złożone typy dysz. Dysza Adamsa ym, posiada w środku kanał sięgający w dół, przez co światło dyszy ma kształt pierścienia i para chwyta spaliny tak spotykane nad dyszą, jak dopływające kanałem spod dyszy. W tymże celu bywają budowane nad dyszą nisko y, umieszczono nadstawki, jedna lub kilka. Wadliwy ciąg reguluje się następującymi zabiegami. No i tak, proszę Państwa, na razie sobie skończymy na tym. Dzisiaj taki wstępne czytanie rozdziału o budowie parowozu. Link będzie oczywiście w opisie, tak jak mówiłem, a już za chwilę, proszę Państwa, już za chwilę następna część programu. Tam bardzo ciekawe zwiedzanie różnych, różnych wagonów, będzie salonka i będzie kuszetka, a potem zobaczymy. <laughs> Także na razie tyle. Za chwilkę rozpocznie się inna transmisja, nowa transmisja. No już tutaj musimy zmienić tytuł, to powiedzmy sobie nie będę, nie będę tutaj kombinował. I ten zostanie tylko przeznaczony na ten, na tę część, czyli fragment książki o budowie parowozu. Parowóz, jego budowa i utrzymanie, Fabiani Wacław, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. Dziękuję za uwagę.